Cześć wszystkim i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy definitywnej edycji i misji dwunastej podstawowej kampanii Twierdzuni. Misja dwunasta pod tytułem Okup. Lecimy z wątkiem fabularnym.
Radość po twoim ostatnim zwycięstwie nie trwała długo. Dotarły do ciebie smutne wieści o dwóch tragicznych stratach. Spasiony wieprz zajął jedno z twoich hrabstw, natomiast szlachetny lord Wełnowór dostał się do niewoli i został okrutnie zamordowany.
Dopilnowałem, aby ta kupa wełny zdychała w wielkich męczarniach. <laughs> Wyrwałem mu zęby, poobcinałem palce, połamałem kolana. <laughs> Dawno nie miałem takiego ubawu, a ty jak sobie radziłeś? Dopadłeś swoją zwierzynę? <laughs>
Wiele czasu spędziłem na rokowaniach z ludźmi, którzy przetrzymują w niewoli naszego króla, aż wreszcie uzgodniliśmy sumę wykupu. Trzeba, abyś jak najszybciej zaczął gromadzić fundusze. Możesz wykorzystać wszelkie środki, jakie tylko przychodzą ci do głowy.
Natychmiast rozesłałeś szpiegów do sąsiednich hrabstw, licząc, że uda ci się znaleźć skarbiec, któremu można by ulżyć. Twoi szpiedzy donieśli, że wąż zwozi złoto do jednego ze swoich hrabstw, gdzie pospiesznie wznosi też zamczysko. Przeprowadź atak z zaskoczenia i zagarnij złoto. Do pomocy otrzymałeś kilku kopaczy, którzy ułatwią ci zdobycie zamku.
No i dobra, moi drodzy, poziom bardzo trudny, rzecz jasna, dwanaście tysięcy sztuk złota do zgromadzenia. No to co, lecimy z misją. Ok, na start mamy takie zamczysko do zajęcia. No jest tutaj trochę kuszników, trochę łuczników, no i też kilku pałkarzy.
Potrzebujesz trochę
Nasza armia nie jest jakaś wybitnie wielka, ale myślę, że sobie poradzimy. Na start wybierzemy sobie naszych kopaczy i zaczniemy kopać tutaj tunele, które pomogą nam, naszym pałkarzom wedrzeć się do środka.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mam taką cichą nadzieję. Eee, myk. Ok, nasi kopacze pięknie tutaj już robią wyrwę w murze. Mam nadzieję, że uda mi się zniszczyć jeszcze ten fragment muru w tym miejscu i że będziemy mieli wejście wtedy na zamek. Chyba niestety nie dadzą rady tego zrobić. Chociaż po cichu na to liczę. Nie. Masakra. Dobra, udało mi się. Wow. Okej, no to wrzucamy pałkarzy tutaj, łuczników, Ctrl dwa wrzucamy tutaj. No i zobaczmy, czy uda się nam zająć zamek tylko i wyłącznie za pomocą naszych e, walczących wręcz żołnierzy. Byłoby naprawdę miło.
Dobra, pierwszy etap zrealizowany, bardzo ładnie. Przerzucamy teraz naszych pałkarzy dookoła. Lecimy dalej, lecimy. Niestety nasi włócznicy polegli. Możemy zajść po drodze, zająć się tymi kusznikami. Dobra, i wbijamy teraz już na mury, zająć się ostatnimi kusznikami.
Wróg został pokonany.
Super.
Panie.
Dobra, łucznicy i kusznicy bardzo ważni są w tej misji, dlatego też nie chciałem, aby ich stracić.
Wiadomość od twojego skryby. Ser, w skarbcu węża znaleźliśmy sporo złota, ale to nadal nie wystarczy na okup. Musimy zebrać pozostałą część złota innymi środkami.
Ja już tutaj zacząłem szykować się do zbierania złota innymi środkami. Ten zamek cały trzeba stąd niestety wyburzyć. Będzie nam potrzebna większa ilość kamienia i zdecydowanie większy skład zapasów, moi drodzy. Dobra, spróbujmy zrobić to po staremu, czyli puszczamy mur biegnący przy samym znaku od najdalej wysuniętej krawędzi lewej do jak najdalej wysuniętej krawędzi prawej. W ten sposób i tutaj lecimy dalej między tymi drzewami wszystkimi
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
do samego krańca mapy. Ok, coś w tym stylu. Dobra, to powinno nam wystarczyć. To już jest otoczona nasza siedziba. Tutaj wieżyczki nie zbudujemy niestety, ale możemy je budować w tym miejscu. Także lecimy z tym tematem, budujemy te wieżyczki tutaj. No i na razie to będzie musiało nam wystarczyć. Eee, schodki rzecz jasna.
Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast, czekamy na rozkaz.
czternastu łuczników. Kusznicy również na wieżyczkę. No i to tyle, co możemy zrobić na razie. Mm, możemy zburzyć też resztę tych murów. One się do niczego nie nadadzą. Mam taką nadzieję, że się nie nadadzą. Dobra. Burzymy to. W sumie wypadałoby zapisać też grę. Ale też wypadałoby zrekrutować chociaż kilku żołdaków. Dobra, rozbudujmy nieco skład zapasów, bo tu jest ciasno, bardzo ciasno, a będzie potrzeba nam dużo, dużo więcej miejsca. Oczywiście przenosimy targowisko w to miejsce. Możemy zrekrutować kilku łuczników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Okej, mało mieszkańców, dobudujmy kilka domków w takim razie. Staramy się generalnie robić tak, żeby jak najmniej miejsca zajmować tymi nowymi naszymi konstrukcjami. Pałkarzom zostało trzydzieści trzy z czterdziestu czterech, jeżeli dobrze pamiętam, także też spoko. Kamień możemy wykorzystać jak najbardziej do pogrubienia tych murów na podwójne. To by nam też zdał egzamin.
Dobra, myk, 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 myk. No tutaj nie wybudujemy, dobrze, trudno. Oczywiście blaneczki. Dobrze. Na razie to tyle. Rekrutujemy jeszcze szybko tych łuczników.
Potrzeba nam broni, sir. Kawałek drogi.
Ok, mamy ich kolejnych kilku. Możemy kusze kupować? Niestety nie. No dobra, to przerabiamy naszych grotnik łuczarzy na kusze. Dobudujmy sobie kilku jeszcze łuczarzy. Wszyscy mają klepać kusze, poza dwoma powiedzmy, których tutaj teraz umieszczę. Mm, Okej. Jeśli chodzi o broń, to potrzebujemy też kowali.
Za mało złota, mój panie.
Za mało złota, mój panie. No dobra, to sprzedajmy trochę kamienia. Myślę, że sobie poradzimy z tym kamieniem jak trzeba. No i z dwóch garbarzy jeszcze by się nam przydało na pewno. Dobra, teraz trzeba by było w miarę szybko rozwinąć jeszcze produkcję serka. Niestety nie mamy możliwości produkowania jabłuszek, a szkoda, bo na pewno też by nam wiele to zmieniło. Eee, Okej, myślę, że sześć farm pszenicy na start będzie wystarczającą ilością. Zresztą drewno nam się teraz skończyło, nie mamy za bardzo już skąd go pozyskiwać i nie możemy kupować drewna.
Potrzeba drewna.
Także tutaj trzeba będzie zdecydowanie zaraz zainwestować w drewno.
Czekamy na rozkaz. Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi.
Jeszcze jeden łucznik. Wysyłamy go tam oczywiście. dwudziestu dziewięciu na dziewięć. No spoko. Mogłoby być lepiej. Zdecydowanie jak z, uda nam się ogarnąć kwestię produkowania kusz, zrekrutujemy wszystkich, zużyjemy pancerze, przeniesiemy sobie zbrojownię w to miejsce.
Czekamy na rozkazy, panie. Kawałek drogi. W okolicy zauważ.
O tych, co nigdy nie przestają próbować, prawda?
Ok, atak się zaczyna. Zobaczymy, jak nam pójdzie z tym atakiem. Mam nadzieję, że ci drabiniarze w miarę szybko zostaną wybici razem z kusznikami, którzy tam są. No niestety są poza naszym zasięgiem już. Ok, kusznicy podchodzą. Szybko ich tam wyeliminujcie. Mam nadzieję, że ich rozstrzelają relatywnie szybko, że nie potracimy łuczników ani kuszników. Drabiniarze do boju poszli.
Potrzebuję trochę prawdziwej.
Nie wiem, czy pałkarze są w stanie eliminować. Niestety chyba nie są w stanie, także wrzucimy tych pałkarzy tutaj na mury. Przydałoby się nam kilku łuczników do odpychania drabin.
Potrzeba drewna.
Nie można tutaj tego, nie można tutaj za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
To na pewno. Ok, tutaj też kilku możemy tych usadowić. Dobra, jakieś domki jeszcze, coś ten.
Wróg został pokonany.
Ok, atak raczej nieudany dla przeciwnika. Bardzo, bardzo fajnie. Tylko wekiery możemy niestety klepać. Szkoda. Potrzebujemy więcej drewna, zdecydowanie więcej drewna.
Wojska węża atakują!
Wow, atak za atakiem. Bardzo fajnie. To mi się podoba. Dobrze, że nadążamy z produkcją broni i wszystkiego.
Potrzeba drewna.
Ok, jakieś drewno leci. Bardzo dobrze. Dobra. Dobra. Coraz mniej łuczników mamy niestety.
Ale mamy sześciu kuszników do pomocy dla naszych strzelców, bardzo dobrze. I tutaj bym zbudował jeszcze jedną wieżyczkę, ale niestety chyba nie dam...
Wojska węża atakują!
O, idealnie. Tak będzie dobrze. Wrzucamy tych naszych pałkarzy nieszczęśliwych tutaj na mury. Przerzućmy tych łuczników tutaj również.
Za mało złota, mój panie.
Za mało złota, mój panie.
Nasze zapasy żywności tracimy trochę pieniędzy, panie.
Ok, damy cztery wydawanie i cztery na pobieranie podatków. Sprzedajmy część żelaza, zrekrutujmy na szybkości tych łuczników kusznika.
Potrzeba nam, potrzeba nam broni, ser.
O, super. Nie przedarli się. Drabiniarze zostali wybici, także super, bardzo dobrze.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Wróg został pokonany.
Lecimy dalej z rekrutacją. Oczywiście potrzebujemy więcej wojsk. Zdecydowanie więcej wojsk. Dobra. Mamy pierwszą mąkę na składzie, także możemy zacząć również produkować chlebek. Piekarenki w tym miejscu myślę, że będą bardzo dobrym rozwiązaniem, blisko spichlerza, blisko składu zapasów.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No właśnie. Kolejne domki, rzecz jasna. Dobra, możemy przenieść teraz zbrojownię, co bardzo chętnie uczynię, w to miejsce. Żarcie się nam skończyło, ale to nic. Dobudujmy jeszcze dwa młyny.
Wojska węża atakują!
Powinno być git. Kusznicy dochodzą na miejsce. Super sprawa. No i myślę, że będziemy się już w stanie wybronić przed tymi nadchodzącymi atakami. Chociaż tak teraz patrzę, coś tutaj jakby tych murów tam ubyło. Nie, wydaje mi się chyba. Ważne, żeby tych wszystkich drabiniarzy powybijać po drodze. Tam jeszcze jeden został, ale dobra, radzimy sobie.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Okej, nie jest źle, nie jest źle. Nie mamy czasu do porażki, także możemy teraz spokojnie zająć się mm, jakby
Wróg został pokonany. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
produkcją dóbr, które pomogą nam przejść tę misję z jak najlepszym wynikiem. Budujemy całe piękne statko farm chmielu.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Myślę, że drwali by wypadało jeszcze dobudować. Tylko w którym miejscu? No tutaj niech będzie, że dobudujemy tych drwali.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Musimy uzupełnić na bieżąco jednostki na murach.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
No, z wiadomych względów po prostu im, więc, im dalej w las, tym te ataki mocniejsze i coraz więc większe straty wśród naszych ludzi.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Także musimy o to też zadbać.
Wróg został pokonany.
Piekarnie ledwo wyrabiają, także warto by było też dobudować kilka piekarń. No, z drewnem mamy kryzys, ewidentnie kryzys i to całkiem mocny.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Także dobudujmy tych drwali jeszcze więcej. Nie możemy też wykarczować zbyt szybko całego lasu, także musimy to roztropnie ogarnąć.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Jakieś wilki tam słyszę.
Wróg nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ale to chyba nie u nas. Tak, wilki są za rzeką.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Spoko. Okej, trochę nam poobijali tutaj murki. Poprawimy to oczywiście.
No i gitarka tutaj już jest wszystko git, tak jak być powinno. Dobra, widzę, że tam jedną wieżyczkę mamy praktycznie pustą, także doślemy tam teraz kilku łuczników, kilku kuszników.
Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, ser.
Umacniamy dalej nasze wieżyczki, rzecz jasna. Mamy już na obronie dwudziestu jeden łuczników i dwudziestu siedmiu kuszników, także nasi przeciwnicy bardzo, bardzo szybko tracą życie. I jesteśmy w stanie tutaj sobie spokojnie tych drabiniarzy wystukać w międzyczasie, co jest też na plus jak najbardziej. Pałkarze zanim ruszą do ataku są też eliminowani w większości przypadków.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Jedyny problem, jaki mamy w tej chwili, to problemy delikatne, problemy z produkcją żywności, ale to, co mamy, już powinno nam wystarczyć.
Wróg został pokonany.
I teraz tak, mamy handel żelazem i kamieniem. Trzeba zainwestować trochę więcej drewna w kamień. Pierwsze chwile są kluczowe, jeżeli chodzi o obronność przy tej strategii, którą ja tutaj stosuję, tak więc dlatego bezpośrednio nie mieliśmy od razu inwestycji w jakikolwiek, jakikolwiek
Wiadomość od węża.
Szkoda, że musisz zdychać.
rozwój.
Dostarczałeś mi trochę rozrywki.
Dlatego nie mieliśmy też możliwości takiej szybkiej rozwoju, jeżeli chodzi o pozostałe aspekty ekonomii. A teraz będziemy lecieć na spokojnie z rozwojem. O, tutaj jakiś mocniejszy atak nawet jest, wow. No, czy my ten atak odeprzemy? Chyba odeprzemy. Tam coś inżynierowie są, jeżeli dobrze widzę.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Zgadza się. No, dotarli nawet do naszych murów.
Wróg został pokonany.
Okej, to całkiem spory atak był.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ciśniemy produkcję kurz dalej i łuczarze. Tylko tak, populacja nam się skurczyła znowu. Trzeba dobudować kolejne domki.
Wojska węża atakują! Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
No, z tym już jest całkiem nieźle.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Minus cztery. trzy tysiące sztuk złota zebraliśmy jak na razie, bez jakiegokolwiek wysiłku tak naprawdę.
Potrzeba nam broni, ser.
Zbudujmy jeszcze więcej farm sera. A tutaj nie, nie zbudujemy już niestety takowej. Tutaj też już nie wciśniemy, ale możemy tutaj wcisnąć, ja wiem, dwóch garbarzy, może trzech. Wystarczy. Mamy bardzo dużo wekier. Moglibyśmy też zainwestować trochę kasy i drewna w łuczarzy więcej, bo te ataki będą coraz bardziej namolne, także powiedzmy jednego na łuki, reszta na kusze.
Wróg został pokonany.
Naprawmy mury, bo zostały uszkodzone. No i trzeba było też coś zrobić z, słuchajcie, umocnieniami, bo tutaj nam ubywa żołnierzy. Także rekrutujemy cały czas kuszników i łuczników.
Potrzeba nam broni, ser. Kawałek.
Dobra, na kolejną wieżyczkę akurat mamy, jak znalazł, grupkę fajną, teraz wysyłamy ją od razu. No i dobra, jak z piwem stoimy? Mamy mnóstwo chmielu, a nie mamy piwa. Także robimy teraz strefę browarniczą.
Położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzyma.
Okej, no i trzeba było też w karczmę pójść. Na razie karczmy usypiam, bo nie ma sensu ich trzymać. Jeśli chodzi o kamień, jest spoko. Zaraz sobie zaczniemy kamień też sprzedawać.
Potrzeba nam broni, ser.
No to ataki węża są takie jednolite, stałe, cały czas powtarzają się, dzieje się to samo dokładnie. Nie ma tutaj powodów do obaw. To, co mamy na tych murach, powinno nam dawać spokojnie yy, poczucie bezpieczeństwa. Nie powinniśmy mieć tutaj problemów z obroną. Dobudujemy sobie jeszcze schodki. W sumie moglibyśmy pociągnąć tutaj taki pasek jeszcze yy, murku, żeby było dojście też z tej strony do naszych wieżyczek.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Może jeszcze jakąś wieżyczkę byśmy tutaj wcisnęli w sumie, co? Damy radę? Chyba nie damy rady niestety. Moglibyśmy tutaj dorzucić jeszcze wieżyczkę. No, moglibyśmy budować te wieżyczki jeszcze w tamtym kierunku. Kawałeczek, bo do znaku jest naprawdę bardzo, bardzo blisko. A tutaj nigdzie nie damy rady. Mi się zawsze wydawało, że byliśmy w stanie tutaj też wieżyczkę wcisnąć.
Wojska węża atakują!
Wow, całkiem spore te wojska.
Czego potrzebujesz drodze prawdziwej? Tak jest.
Przerzućmy tam pałkarzy na front.
Potrze-
Dobra, duża grupa pałkarzy została na szczęście zabita na dzień dobry praktycznie. No i dobra, generalnie rzecz biorąc na spokojnie możemy się zająć teraz dalszym rozwojem.
Wróg został pokonany.
Ok, jak stoimy z piwem? dwadzieścia piw, trochę mało. Myślę, że żeby zaspokoić po popyt, który mamy spowodowany tak dużą ilością kart, będzie trzeba nam trochę więcej browarów. Także dobudujmy jeszcze z dwa rządki. No i tych piekarni też by się przydało dobudować troszkę więcej. Nie jest źle, ale mogło być lepiej.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, jeszcze jedna karczma tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj już karczmy nie zbudujemy niestety. Szkoda.
Praca została Ten obiekt aktualnie funkcjonuje.
Dobra, karczmy odpalamy. Nie wiem, czy to funkcjonuje tak samo jak w twierdzy Krzyżowiec, ale miejmy nadzieję, że tak.
Wróg został pokonany.
Dobudujemy tutaj kilka domków kolejnych, żeby nam zapchać to wszystko. Popularność plus cztery.
Nasze zapasy złota stale rosną.
To możemy dorzucić jeszcze na minus osiem podatki.
Lud czci twoją osobę, panie.
Hmm, to jest maksymalny poziom chyba, co? Zaludnienie terenu sto procent, tak. Maksymalna uzyskana premia. cztery tylko, wow. W twierdzy Unii to było osiem. Czyli dużo, dużo więcej można było tak naprawdę w Krzyżowcu to tego ogarnąć.
Wojska węża atakują!
Wyślimy tam na front jeszcze kilku strzelców.
Potrzeba nam broni, ser.
Ok, jeżeli chodzi o żywność, jest coraz słabiej. Musimy dobudować koniecznie farm pszenicy. Dobra, myślę, że tyle dodatkowych farm pszenicy wystarczy. Spokojnie możemy sobie dorekrutować ponowny, ponowny, ponownie kolejnych kuszników i łuczników.
Potrzeba nam broni, ser.
Zobaczmy, czy na którąś wieżyczkę nie jesteśmy w stanie ich wrzucić. Niestety nie jesteśmy, także wrzucamy ich tutaj na mury i upychamy ich po prostu w ten sposób na wieżyczkach, które już mamy. A nasza obrona już jest naprawdę liczna, prawie stu strzelców, którzy bronią naszego zamku.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
No i mamy dziewięć tysięcy sztuk złota, ale żarcie się nam kończy, zaraz to nam wszystko może szlag trafić, także dokupmy trochę chleba z nadzieją na to, że uda nam się to zaraz zaniechać, ten cały problem.
Wróg został pokonany.
Kolejny atak wojsk węża.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Mamy już osiem, prawie dziewięć tysięcy sztuk złota, także jest naprawdę spoko. Eee, no, szkoda, że tylko tak słabo idzie nam wypiekanie tych chlebków. Za mało pszenicy, zdecydowanie za mało pszenicy.
No ataki są rozgramiane po prostu. Ok, piekarnie ruszają wreszcie z wrzucaniem żywności. Całkiem spoko.
Twoja popularność spada.
No, oscylujemy tak na pograniczu, także dokupimy trochę tego żarcia. Sprzedajmy kamień cały, jaki mamy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Żelazo możemy trochę sprzedać. Możemy sprzedać parę wekier. No i mamy już dwanaście tysięcy. Szkoda tylko, że nie możemy nic więcej sprzedawać. No dobra,
Wiadomość węża.
Nadużyłeś mojej cierpliwości.
słuchajcie.
Czas wreszcie z tobą skończyć.
Podbijamy to jeszcze na maksa. No będzie jeszcze coś?
Zapasy w spichlerzu są mieszkańcy położonych dalej wiosek.
Jakieś hajsy wpadną? dwanaście siedemset.
Zwycięstwo!
No dobra. Poziom gry piętnaście tysięcy, stracone jednostki dziewiętnaście procent, osiem tysięcy sto za to dostajemy i siedemset dwadzieścia cztery sztuk złota dodatkowo. No i mamy wynik końcowy dwadzieścia trzy osiemset dwadzieścia cztery. Moi drodzy, z mojej strony na dziś to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał, że ta ekonomia, którą stworzyłem, była całkiem zacna. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Twierdzy Definitywnej Edycji. Cześć!